Ostatnio mówiłam Wam o wpływie soli na uprawę buraka. Dzisiaj powiem z kolei, jak sól kuchenną możemy wykorzystać przy uprawie cebuli, do podlewania jej. Jak zrobić to prawidłowo? Głównym problemem przy uprawie bezproblemowej cebuli, dotyczy to również szczypioru i dymki, są choroby i szkodniki. Jest proste narzędzie, które kosztuje grosze i jest zawsze pod ręką. Na dobre zbiory pomoże w uprawie zwykła sól. Roztwór soli może zniszczyć larwy muszki cebulowej, uniemożliwia też dorosłym składanie jaj. To narzędzie może pokonać zarodniki grzybów i patogenne mikroorganizmy. Aby uzyskać odpowiedni efekt soli, ważne jest, aby przestrzegać zasad w odpowiednim czasie i odpowiednio przygotować kompozycję. Takie narzędzie ma wiele zalet. Jest bezpieczne dla dzieci i zwierząt, nie szkodzi alergikom, nie psuje gleby, jest opłacalne, dobrze stymuluje wzrost i zapobiega chorobom cebuli. Roztwór pomoże chronić roślinę przed chorobami i nakarmić ją azotem. Na 10 litrów wody weźmy 30 gram zwykłej soli, dodajmy taką samą ilość jodowanej i łyżkę amoniaku. Natychmiast użyjmy roztwór, podlejmy grządki z cebulą. Zabieg należy powtórzyć po 3 tygodniach, tym razem bez amoniaku. W razie potrzeby wykonuje się trzecie podlewanie, składające się tylko z soli i wody. Ziemia zajęta przez grzyby jest od wiosny podlewana solą kuchenną. Przygotowuje się to w ten sposób. Na 10 litrów wody weźmy 50 gram soli i 2 łyżki amoniaku oraz kilka kryształków nadmanganianu potasu. Aby polać metr kwadratowy ziemi, potrzebujemy całego wiadra, czyli 10 litrów wody. Za pierwszym razem musimy podlać cebulę, gdy pojawią się pierwsze kiełki. Następnie po 3 tygodniach. Trzecie podlewanie nie zawsze jest potrzebne, tylko jeśli choroba nie ustąpi. Po drugim zabiegu powinno minąć co najmniej 10 dni.